Nazywam się Paulina Kołat-Brodecka, jestem anestezjologiem i kieruję zespołem kontroli zakażeń szpitalnych w szpitalu imienia WAM. Przygotowaliśmy dla Państwa film prezentujący prawidłowe stosowanie środków ochrony indywidualnej w przypadku pracy przy pacjencie, u którego istnieje podejrzenie bądź potwierdzone zakażenie koronawirusem SARS.
Przed przystąpieniem do nałożenia fartucha ochronnego zdejmij biżuterię i upnij włosy. Pamiętaj o chirurgicznej dezynfekcji rąk. Pamiętaj, aby w środki ochrony indywidualnej ubierać się w strefie czystej, czyli poza strefą izolacji. W procedurze zakładania fartucha ochronnego powinien pomagać Ci ktoś przeszkolony w zakładaniu środków ochrony indywidualnej. Nie tylko pomoże w samym procesie, ale także zadba o Twoje bezpieczeństwo, zwracając uwagę na ewentualną kontaminację w trakcie usuwania środków ochrony osobistej. Po założeniu i skontrolowaniu fartucha załóż czepek tak, żeby szczelnie przykrywał włosy. Zakładając maskę, pamiętaj, żeby przykrywała nos i szczelnie przylegała do twarzy. Nałóż gogle ochronne lub specjalną przyłbicę. Zakładając rękawiczki, pamiętaj, aby obejmowały one mankiety fartucha. Pozwól, aby osoba towarzysząca Ci skontrolowała prawidłowość założenia środków ochrony indywidualnej. Usuwanie fartucha, rękawiczek i przyłbicy przeprowadza się w strefie brudnej, czyli w izolatce. Powinna mieć czepek, maskę i jednorazowe rękawiczki. Pamiętaj, aby nie zrywać fartucha, ale rozwiązać troki i zsunąć fartuch od siebie. Po usunięciu fartucha chirurgicznie zdezynfekuj ręce, a potem nałóż rękawiczki.
Ruchem od siebie zdejmij przyłbicę, a potem opuść strefę izolacji. Maskę usuń ruchem od siebie, będąc już poza strefą bezpośredniego kontaktu z pacjentem izolowanym. Zdejmij rękawiczki, a potem chirurgicznie zdezynfekuj ręce.